Sens kwoty wolnej od podatku jest tylko taki, żeby nie opodatkowywać tych dochodów, które zapewniają jakieś minimum egzystencji. Jeżeli weźmiemy pod uwagę te dane, że według ustawy o pomocy społecznej próg ubóstwa to jest sześć i pół tysiąca złotych rocznie dla osoby żyjącej samotnie, to jak to się ma do kwoty wolnej? Kwota wolna trzy tysiące dziewięćdziesiąt złotych, próg ubóstwa zgodnie z ustawą dla osoby samotnej sześć i pół tysiąca złotych. Widzimy, że kwota wolna jest przeszło o połowę mniejsza niż minimum egzystencji, czyli taki poziom dochodu, poniżej którego zaczyna się no w zasadzie niemożność życia w sensie biologicznym, bo nie jesteś w stanie zapewnić sobie tych podstawowych artykułów, które utrzymają cię przy zdrowiu, czyli po prostu głodujesz już w tym momencie. Powiedzmy sobie otwarcie, to jest najniższa kwota wolna w, w, w Europie. We wszystkich krajach, w których podatki mają charakter progresywny, te kwoty są wyższe. W Wielkiej Brytanii to jest pięćdziesiąt tysięcy złotych, jeżeli przeliczymy z funtów. pięćdziesiąt tysięcy. Jakżeż wielokrotnie więcej niż u nas. No to o czym my w ogóle mówimy? W jakiej sytuacji dzisiaj znajdują się Polacy? Jak państwo polskie traktuje tych swoich obywateli, którzy są tak naprawdę w najgorszej sytuacji? Jeżeli kwota wolna zostanie podniesiona, a w moim przekonaniu powinna być we w miarę szybkim tempie podniesiona co najmniej do ośmiu tysięcy, to spowoduje to po pierwsze, że poziom życia tych, którzy są dzisiaj w trudnej sytuacji, znacząco się podniesie, bo będą mieli więcej pieniędzy. To pierwsza sprawa. Druga sprawa, zwiększy się popyt, bo ludzie przecież będą mieli pieniądze, będą chcieli je wydać. No to jest oczywiste, przecież nie zaszyją ich w materacach. Wydadzą je, w związku z czym to doprowadzi do pobudzenia gospodarczego. Towary będą się sprzedawały, ludzie będą robili zakupy. I to na pewno będzie pierwszy taki podstawowy element, przynajmniej w moim przekonaniu, pobudzający polską gospodarkę. Powtarzam jeszcze raz, bez dodrukowania pieniędzy, bez zwiększania fiskalizmu, bez dokręcania ludziom śruby. Zróbmy odwrotnie. Zmniejszmy obciążenie. Idźmy w kierunku wolności. Podnieśmy ludziom w ten sposób de facto dochody. Po to, żeby mieli więcej pieniędzy, po to, żeby państwo lepiej funkcjonowało.